Cześć, przed Wami SECA Stream Evo, czyli trójwarstwowa kurtka z ociepliną oraz membraną in-out w zestawie. Zyskała certyfikat podwójnego A. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zaczynamy! SECA Stream Evo to przede wszystkim kurtka, która jest wielofunkcyjna, ponieważ w środku mamy dwie warstwy, które dowolnie możemy wpinać oraz wypinać. I przede wszystkim jest uniwersalna, no bo to Wy decydujecie, czy zależy Wam na przewiewie, na wodoodporności czy na cieple. I zacznijmy sobie od warstwy, którą mamy najbliżej ciała i będzie to kamizelka ocieplająca. Da nam ciepło oraz miejsce do przechowywania, ponieważ znajdziecie w niej trzy kieszenie. Kolejną warstwą będzie membrana InsiDry. Membrana jest oddychająca, a więc pot, który będzie chciał ulecieć z wnętrza naszego ciała, ma szansę to zrobić. Jest również wodoodporna i ma jedną kluczową, przydatną cechę, ponieważ jest to membrana typu in-out. Oznacza to, że możemy mieć ją wpiętą wewnątrz i wtedy ta membrana powstrzyma wpadający zimny wiatr i napływający deszcz, ale możemy również założyć ją na zewnątrz i założyć ją na tą zewnętrzną warstwę kurtki. I myślę, że jest to bardzo przydatna cecha, bo wtedy zewnętrzna warstwa kurtki nie jest narażona na deszcz i nie będzie mokra, przez co nie będzie robiło się nam zimniej, bo kiedy ta zewnętrzna warstwa nasiąknie deszczem, no to będzie nam nieprzyjemnie i to zimno będzie przenikać do środka. A kiedy membranę założymy na zewnątrz, no to już od tej pierwszej warstwy przed tym deszczem jesteśmy chronieni. Membrana InsiDry daje nam też kolejne miejsce do przechowywania, ponieważ znajdziemy w niej kolejne dwie kieszenie. No i ostatnia warstwa zewnętrzna. Ona jest najbardziej przewiewną warstwą i zdradza to duża ilość meszu, którą tu znajdziemy. Mesz, czyli siatka, która potrafi wpuścić do środka bardzo dużo powietrza, jest ona również odporna na tarcie. I mesz znajdziemy na klatce piersiowej, na rękawach, na plecach, a więc będzie to naprawdę skuteczny obieg powietrza. Ta warstwa ma być lekka, przewiewna. Ponadto wewnątrz mamy również wyściółkę z meszu, która będzie skutecznie to powietrze rozprowadzać, ale będzie odprowadzać także nasz pot na zewnątrz. Mesz w kurtce SECA Stream Evo został uzupełniony materiałem o większej odporności na tarcie i jest to Duratec 600D, który znajdziemy właśnie w tych miejscach najbardziej na tarcie narażonych. Cały model zyskał certyfikację podwójnego A. Producent pomyślał również o naszym komforcie z użytkowania tej kurtki i znajdziemy tutaj między innymi harmonijkowe, elastyczne panele nad łokciami w miejscu, gdzie tej elastyczności potrzebujemy. Na plecach mamy elastyczny materiał, który naciąga się wraz z ruchami motocyklisty. Kwestią wygody będzie również miękkie zakończenie na mankiecie oraz na kołnierzu. W tych okolicach mamy również jeden zapinany element na rzep i w razie potrzeby, kiedy potrzebujecie, aby więcej powietrza również tutaj wpadało, możemy go wywinąć w drugą stronę i będziemy bardziej odsłonięci i więcej powietrza będzie mogło tu wpadać. Jako że model jest trójwarstwowy, to nie mogło zabraknąć tutaj miejsc takich, aby tą kurtkę wyregulować i dopasować do swojego ciała. No bo kiedy pozbędziemy się ze środka i ociepliny, i warstwy wiatrowodoodpornej, no ten model zrobi się luźniejszy. I takimi punktami, w których możemy ją do siebie dopasować, jest koniec rękawa. Tutaj mamy zamek, jak i rzep, przedramię na napy, biceps. Tutaj mamy również rzep oraz na biodrach mamy regulację również za pomocą rzepu. Tutaj na biodrach zastosowano również takie pasy ściągające w formie harmonijki, które dociaśniają jeszcze tą kurtkę w tym miejscu, aby dobrze przylegała. I ta zewnętrzna warstwa również daje nam dodatkowe miejsce do przechowywania, ponieważ na zewnątrz mamy trzy kieszenie, dwie zapinane na zamek oraz jeszcze jedna kieszeń na plecach oraz w sumie cztery w środku. No i do tych kieszeni musimy dodać jeszcze te, o których już wspomniałam, a więc dwie w membranie oraz jeszcze trzy w ocieplinie, a więc mamy tutaj naprawdę sporo miejsca do przechowywania, niezależnie od tego, ile warstw mamy do środka wpiętych. Przejdźmy teraz do jednej z kluczowych cech tego modelu, a więc bezpieczeństwa. W zestawie znajdziemy protektory na barkach oraz na łokciach poziomu pierwszego od marki Betac. Są to na pewno jedne z bardziej przewiewnych protektorów, jakie widziałam na rynku. Są perforowane, są bardzo elastyczne i nieprzeszkadzające w trakcie jazdy. Kurtka jest przystosowana także na montaż protektora na plecy oraz na klatkę piersiową. Kolejnym elementem będą drobne slidery, które znajdziemy po zewnętrznej stronie barków, czyli małe elementy, które mają pozwolić nam ślizgać się po asfalcie i wytracać energię. Tutaj są dosyć małe, mają nadać kurtce sportowego charakteru. A bezpieczeństwo pasywne będzie poprawione przy pomocy odblasków. Mamy ich dosyć sporo i praktycznie z każdej strony kurtki jakiś odblask się znajduje, co jak najbardziej na plus. Dzięki nim będziecie bardziej widoczni. Elementy odblaskowe znajdziecie także na membranie InsiDry, którą mamy wewnątrz, ale jako że jest to membrana in-out i możemy wyciągnąć ją na zewnątrz, to kiedy to zrobimy, też nie tracimy na tym bezpieczeństwie pasywnym, ponieważ na niej też odblaski się znajdują. Kurtka w tylnej części posiada również zamek spinający, aby spiąć ją ze spodniami.
A wracając do protektorów, te na łokciach są regulowane, a więc możecie dopasować obwód na ręce tak, aby protektor dobrze przylegał, a dodatkowo sam protektor również możecie wyregulować. Model SECA Stream Evo zyskał certyfikację podwójnego A oraz ten model jest oczywiście dostępny na rrmoto.pl. Link do tego modelu zostawiam Wam w opisie, a jeżeli sami chcecie przymierzyć ten model, to wpadajcie do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.